Witam na moim kanale. Dzisiaj rzecz nietypowa, nie rowerowo, ale będę wymieniać, no ja na to mówię zamek klapki yy, wlewu paliwa, a to jest typowo siłowy, siłownik, siłownik się nazywa, siłownik yy, klapki wlewu paliwa oryginalnie, no bo zaczęło mi po prostu robić, że klapka się podczas jazdy gdzieś w jakichś w nierównościach otwierała, a jak ją zamknąłem, nie szło otworzyć w ogóle i wyświetlał się komunikat, że otwarty wlew paliwa, nie? Cały czas, także cały czas. No później jak znowu udało się otworzyć, zamknąć, to jakiś czas był spokój. No i za chwilkę znowu jakaś nierówność już, że otwarty wlew paliwa, no patrzę, faktycznie otwo-, o, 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 samo się otworzyło. Także dzisiaj będę wymieniać. Zakupione dwieście dwadzieścia trzy złote. Oryginał Mercedesa z autoryzowanego, od autoryzowanego dealera. Także tak to wygląda. Taki siłowniczek. No i co? Do roboty. Co będzie nam potrzebne? To nie jest dużo roboty. Właśnie chciałem pokazać właśnie ten filmik, jak ja to robię, bo szukałem na internecie, na YouTubie nie ma filmików. Jeden znalazłem gdzieś tam, jakiś Anglik wymieniał w A-klasie. A to jest Mercedes W dwieście czterdzieści sześć B-klasa, dwa tysiące trzynasty rok. Także może komuś to pomoże, może będzie wiedział, bo na, powiem, na co zwrócić uwagę jeszcze. Są takie dwa zaczepy i na nie trzeba uważać. No właśnie, jak wymontowujecie stary, to nie musicie uważać, bo pod, podważycie, jak wam pęknie, bo mi pękło, to żadna strata, bo to i tak jest do, już do wyrzucenia. Ale gdyby coś, jakaś wtyczka, wymiana, ten, tylko ktoś chciał wtyczkę sprawdzić, czy, czy prąd, czy tam coś, cokolwiek, to uważać na to, jak podważacie, żeby po prostu tego nie wyłamać, bo to są takie, się wkłada tak i to są takie zaczepy, że tam wchodzą w swoje miejsce i to się wszystko trzyma kupy. Ale już pokazuję, na, w czym rzecz. Także idziemy do samochodu. Jak mi się uda klapkę otworzyć, kurczę, no zobaczymy. Dobra, to śrubokręcik będzie potrzebny, taki jak najbardziej płaski. Jak najbardziej płaski.
O, otwarła się. I teraz tak. Tu podważamy. O. Może w drugą rękę wezmę. Kurczę, bo, bo jednak lewą ręką nie jestem leworęczny. Tu podważamy. O, widzicie, już mi to pękło. Tu już, już jest pęknięte, bo już wcześniej kombinowałem. Kurczę, jedną ręką to nie jest tak. Teraz muszę spróbować to wysunąć, kurczę, balans. O, teraz działa, jak nie ma. O, tutaj się, tu się chyba znowu zatrzasnęło. Tu musi podejść. Odsuwacie. Widzicie? I już mamy, i już mamy gościa na wierzchu. Teraz odłączamy wtyczkę. Nie wiem, czy jedną ręką mi się uda. Raczej nie. Ale tutaj też trzeba po prostu nacisnąć. Ale zobaczę, może mi, mi się uda. Raczej mi się nie uda. Poczekajcie, dajcie mi chwilkę. Zaraz wracam. Dobra, wtyczka rozmontowana. Także tu jest wtyczka. Wkładamy tu w to miejsce. Oczywiście zaczepami na dół. Podłączę wtyczkę i, i zaraz jestem. Wtyczka ma taki ząbek. Jak kliknie, to jest ok. I teraz tak. Najpierw wkładamy górę. Tu jest taki rowek. I wkładamy to w ten rowek równiutko. I pchamy do tyłu. I aż sobie kliknęło. Nie wiem, czy słyszeliście, że kliknęło. I po robocie. Tu mamy stary, który raz działał, raz nie działał. Tu mamy nówka.
Myślę, że to będzie to. Dobra, działa. Także jak widzicie, szybki temat. Dużo roboty nie ma, ale jak się nie ma wiedzy, jak to wymontować, to można się na... Bo ja już patrzyłem od środka z początku, mówię, kurczę, pół samochodu trzeba rozebrać, ale znalazłem na szczęście filmik jakiś tam Anglik w A-klasie, a to jest podobna buda, także udało się. Dobra, jak komuś to pomoże, super. Będę się cieszył, że mogłem pomóc, bo po co coś pourywać, po co coś, jak to można spokojnie zrobić i se kosztów zaoszczędzić. Dobra, to na razie, do następnego filmu. Cześć.